To jest, jak zapewne wiecie, chatka u Kuby. Mamy bezchmurną pogodę i patrząc w tamtą stronę, dokładnie w tym miejscu, widzimy Howerlę. Najwyższy szczyt Ukrainy i tej, tej części Karpat Wschodnich. No wczoraj była ekipa, przedwczoraj przyszła w zasadzie ekipa, bo wczoraj pojechali. Byli na głównej grani, przez y, dwa dni mieli kiepską pogodę, niestety padało i wiało. A dzisiaj widzicie, pogoda bajka. Po prostu tylko by się chciało pójść w góry. Y, A gdzieś w tym miejscu jest Wuszcik i tam właśnie zaczynaliśmy pierwsze dwa, dwie noce. Spaliśmy u Wojtka w chacie. Jego chata znajduje się właśnie po drugiej stronie Doliny Bystrec, Bystreckiej. Teraz stąd wszystko ładnie widać. A tak w ogóle to cześć. Ja po prostu <laughs> nie mogłem się napatrzyć i jak tylko wstaliśmy, to od razu wziąłem telefon i wyszedłem tutaj przed dom. Nawet się jeszcze do końca nie ubrałem. Dorendo, a co dzisiaj dobrego na śniadanie?
Banusz. Banusz to jest potrawa z kukurydzy, z, z takiej krupy kukurydzy, kukurydzianej i śmietanki. I gotowane jajka i jeszcze jakieś kanapki z y, ostryżkami czy coś takiego, ale takie maleńkie.
Tak. To wszystko zostało po imprezie Dymitrowej.
Tak.
Miał tutaj <laughs> urodziny. I teraz mamy po prostu pół piwnicy jedzenia i nie wiemy, co z tym zrobić, bo jesteśmy tu w dwójkę. Słuchaj,
A tam było jedzenie zamówione na dwanaście osób chyba.
słuchajcie, jakbyście byli w okolicy, to przyjdźcie tutaj koniecznie pomagać w jedzeniu.
Tak, jak najszybciej. I cebulki jeszcze mamy.
O, właśnie, ja tak pokazuję, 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 a nie wszystko widać.
I sało, ale chyba nie będę jeść.
Chyba nas trzeba było odgrzać, tak?
Mhm. Ze skwarkami.
O.
No, skorzystaliśmy z ładnej pogody i poszliśmy na spacer do Dzembroni. Więc nie tak daleko, ale okrężną drogą trzeba było oddać jeszcze pojemniki po jedzeniu na urodzinową imprezę. Tak naprawdę jedzenia nie potrzebujemy kupić, ale pójdziemy do sklepu, bo jest potrzebny płyn do mycia naczyń. Też po imprezie. <laughs> Tam na tej górze, troszeczkę za tą górą jest chatka u Kuby. Poszliśmy tak dookoła Tak, więc nie było stromo, prawie, prawie po płaskim. I teraz idziemy trochę w tamtą stronę i tam już jest, yy, jest wioska i sklep. I ile szliśmy? Pół godziny?
No, coś koło tego.
Trochę więcej i w tamtą stronę chyba też jeszcze pół godziny, więc taki fajny spacer i tam spotkamy się z Wojtkiem, bo ma problemy z telefonem i trzeba mu pomagać.
Tutaj, tutaj słuchajcie, też jest, jak widzicie, skrzyżowanie szlaków i to jest też punkt, gdzie w tamtym kierunku można by iść na Połoninę Czufrową, a przez Połoninę Czufrową dałoby się wejść też na Popa Iwana.
<laughs> Tak, a Popi Iwana nie widać, ale... A, chciałam powiedzieć, że Smotrycz tam widać, ale akurat też jest za, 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 za drzewami, a za Smotryczem jest Pop Iwan.
Też jest schowany akurat.
<laughs>
To co, idziemy w dół.
Tak.
To jest fajne właśnie tutaj, że można tak wędrować, wędrować, w ogóle się ludzi nie spotyka. Czyli nie są góry zadeptane, jest właśnie na odwrót, tak jak lubimy najbardziej. Wiadomo, że w Polsce też mamy piękne miejsca, ale niestety bywa, że <laughs> za dużo ludzi jest w jednym miejscu naraz.
Ale tutaj na szlakach tam w, wyż, w wyższych górach jest więcej ludzi zazwyczaj.
Tak, ale nie będzie ich tak, no może na takich miejscach noclegowych parę namiotów będzie, ale tak to, to właśnie, <laughs> dokładnie tak.
Nie takie tłumy jak na Zawracie.
No i dotarliśmy już do Dzembroni, jesteśmy w jej najważniejszym miejscu, czyli w sklepie. Sklep,
Przy, przed sklepem.
tak, pełni, sklep nie pełni funkcji jedynie sklepowej, jest tutaj też taki mini bar, można coś zamówić do jedzenia ciepłego, można kupić piwo, można kupić, słuchajcie, bardzo dobry kwas. Właśnie tutaj Dorenda kupiła, ja mam piwo, ale teraz robi za statyw, więc wam nie pokażę.
Telefon się opiera. Ale wiecie, jak piwo wygląda chyba. Nie?
Tak.
Tak.
No i powiem wam, że w słońcu było gorąco, a tutaj właśnie pod tymi zadaszeniami w cieniu jest przyjemnie.
Tak. Tu jest bardzo przyjemnie.
Tak. Czekamy na Wojtka, bo ma przyjechać, bo muszę mu coś z telefonem zrobić, coś się zepsuło, przyszła jakaś nowa aktualizacja i telefon się zawiesza. Nawet nie zawiesza, tylko coś, jakaś aplikacja się wywala i nie da się korzystać z telefonu, więc trzeba się będzie pomęczyć. A potem pojedziemy z nim z powrotem autem do Bystreca i będziemy podchodzić standardową ścieżką.
Tak.
I taki dzień spacerowy.
Na luzie, ale jest ładnie.
Tak, jest super.
No jak już mówiliśmy, można tutaj zamówić różne rzeczy do jedzenia. A my tu siedzieliśmy, siedzieliśmy, zachcieliśmy coś zjeść i zamówiliśmy pielmieni, to jest z mięsem i wareniki. To jest z ziemniakami i serem, tak? Białym serem.
Tak, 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 tak. I to jest wszystko takie y, troszeczkę w oleju, nie ma cebulki, ewentualnie można też prosić panią, żeby podała y, ze śmietaną.
Ty już próbowałaś, tak?
Całkiem smaczne.
My już jesteśmy z powrotem w chatce. Jest godzina praktycznie dziewiętnasta czasu ukraińskiego, więc można powiedzieć, że nam cały dzień minął.
Tak.
Dorenda przed chwilą, słuchajcie, gdzieś tutaj na dole wypatrzyła tam, wypatrzyła kota i nawet mu przyniosła plasterek kiełbasy.
Tam na słupku, o tam. Ale jak już, jak już załatwiłam tą kiełbasę, to kota już nie było. I teraz nie wiem, czy wariuję i miałam jakieś widy, czy faktycznie był tu kot. Bo skąd mógłby się wziąć kot?
No, teoretycznie mógł ze wsi przyjść jakiś kot, jakiś konwent, kot wędrowiec, tak.
No, teoretycznie mógłby, ale daleko.
No, słuchajcie, jak możecie popatrzeć, ja wam tutaj zaraz pokażę w kierunku yy, Czarnohory. Troszeczkę się zrobiło yy, chmu, chmurzyście i troszeczkę burzowo. Jest szansa, że będzie burza. Trochę grzmiało, no u nas jeszcze nie padało.
Myślę, że tutaj już przeszło.
Tam gdzieś, jak to najwyższe drzewo jest Howerla.
Bardziej.
Ona jest teraz zasłonięta, bo niestety te drzewa robią się coraz wyższe. Znaczy dla drzew to, to dobrze, ale dla nas trochę gorzej, bo już nie można tak fajnie obserwować tamtej części gór. Ale wystarczy tutaj troszeczkę ponad chatę wyjść i mamy piękny widok.
O. Albo wejść na dach.
Mieliśmy jedno, jednego turystę, przyszedł na herbatkę, pogadaliśmy chwilę i poszedł dalej w kierunku właśnie Popa Iwana. No i myślę, że my też za dwa dni się będziemy zbierać w góry.
Jakoś tak.
No, także fajnie dzień nam dzisiaj minął. Naprawdę powiem wam, że w słońcu było mega gorąco. Natomiast teraz jest bardzo przyjemnie. Nawet powiem, że jest lekko, delikatnie chłodno, tak, ale jesteśmy...
Chłodno trochę. Tak, bo wieje.
No, Dorenda jest już tutaj w polarku, jeszcze jestem w koszulce. I to jest najlepsze w tych górach, że po prostu taka pogoda bajka. <laughs> Oczywiście, żeby nie padało i nie grzmiało i pioruny nie waliły, bo wtedy bywa niebezpiecznie.
Dokładnie.
Ale tak jak jest teraz, mamy tutaj dach nad głową, więc jest fajnie. No to do zobaczenia w kolejnym vlogu.
Pa, pa.
Pa!